Niestety białych świąt nie było w tym roku, a szkoda, chociaż są jakieś przymrozki na zewnątrz, więc taka imitacja śniegu jest. Aktualnie jest minus siedem stopni, więc przydałoby taki lekki pokruszyć śnieg, no ale to tylko taki aspekt wizualny. Ważne są święta i święta z rodziną. Czyli kontynuujemy dzisiaj dzień objadania się, można tak powiedzieć. Chociaż pod, pod, podsumowując wczorajszy dzień, to wydaje mi się, że nie zjadłem mniej, znaczy zjadłem mniej niż pod koniec masy, jeżeli chodzi o kaloryki. Nie liczyłem oczywiście tych, tych kalorii, ponieważ no, nawet nie ma jak tego liczyć i nawet święta bym nigdy nie liczył, czy to wielkanocne, czy bożonarodzeniowe, a mówię też o wielkanocnych, ponieważ wtedy będę na redukcji. No i wtedy wiem, że na pewno więcej zjem niż to jest teraz, ponieważ nie mam aż takiego apetytu, jakbym był na redukcji, po redukcji. No ale dzisiaj też e, będzie kontynuacja, tylko oczywiście trochę inne potrawy. Wczoraj było bezmięsnie, dzisiaj jest więcej mięsa. No i co? Dzisiaj będzie znowu spokojny odcinek, tak jak to był wczoraj i krótki też. Zaraz mój brat przyjdzie. Moja mama też zaraz tutaj będzie gotowa i będziemy wspólnie rozmawiać i może też wspólny seans tym razem z bratem, bo Wielkanocy pamiętam, że dużo oglądaliśmy filmów i zobaczymy, jak dzisiaj będzie. Pewnie coś jeszcze powiem po świętach, jakie podsumowanie, może coś jeszcze zrobię po świętach. Mówię po świętach, czyli tak, że mój brat już pójdzie i tutaj zaczniemy sprzątać. I jakieś cztery i pół godziny później odpoczywam po jedzeniu. Naprzeciwko mnie jest telewizor włączony i zaraz będzie jakaś sesja kinowa. Tak mi się wydaje, bo czekam, aż mama będzie gotowa. No i jakieś tam filmy pewnie się obejrzy. Są plany też, żeby ewentualnie odwiedzić kolegę z moim bratem, ale to jeszcze czekam na informacje co i jak. No i wydaje mi się, że to będzie tyle na tyle. Wiem, że ten materiał jest tak jak mówię, wczorajszy, nic się nie dzieje, no ale musicie zrozumieć, że okres świąteczny to jest taki okres, gdzie jednak nie myślicie o nagrywaniu, nie myślicie o tym, że trzeba nagrywać coś, co się wydarzyło. Pewnie były jakieś tam momenty, co bym nagrał normalnie, ale dzisiaj na spokojnie. Pewnie za jakiś czas wróci ten vibe, może nie vibe, ale no vibe takiego nagrywania codziennego, jakieś tematy, cokolwiek. Zobaczymy, co będzie do oglądania i później ewentualnie może coś opowiem więcej. I dochodzi godzina pierwsza i właśnie wracam od kolegi, co właśnie wspomniałem wcześniej, że będę się zabierał. Wyszło tak, że wyszedłem później niż to było planowane, dlatego też tak późno wracam. Ale to też była fajna, dobra decyzja, żeby odwiedzić kolegę, ponieważ e, no z kilka lat się nie widzieliśmy, a tak naprawdę mieszkamy może nie bardzo blisko, bo Prawie dwa kilometry od siebie. Poznałem też jego córeczkę. Było przyjemnie, dużo się rozmawiało. No i wspomnienia wróciły od tego, że praktycznie co tydzień się spotykaliśmy albo na bilardzie, czy to na kręglach, czy to, to, czy to po prostu na pubie, przy piwie wtedy. Więc e, może i teraz będzie to częściej. Chociaż wątpię, bo jednak jak jest rodzina już stworzona, no to ma się mniej czasu tego. Ale to nie o tym też. E, co chciałem powiedzieć. No dzisiaj tak samo jak wczoraj spokojny materiał. Wydaje mi się, że jutro już powoli będzie tak, że będę wracał do normalności, czyli trening, bo już tęsknię za treningiem. Dzisiaj akurat był e, dzień zamknięty, jeżeli chodzi o dla, posiada dla posiadaczy multisporta. No i też to są moje ostatnie dni z tym multisportem, więc muszę się jeszcze nacieszyć, że będę mógł sobie, sobie wchodzić bez płacenia. No i nie wiem, czy jutro, jak to będzie dokładnie ten dzień wyglądał, ale na pewno chyba pójdę na trening, bo jest do osiemnastej, od dziesiątej do osiemnastej. No i co? Cały czas będę spędzał oczywiście czas z mamą i nie wiem, czy mój brat też będzie. Rozmawiałem z nim, powiedział, że raczej nie będzie, bo poszedł do klubu. Też się zastanawiałem nad tym, czy iść do klubu, ale jednak stwierdziłem, że nie. Jeszcze sobie odpocznę od tego i może w weekend pójdę do klubu. Coś jeszcze mam powiedzieć i zapomniałem oczywiście. A, yy, taka rozmowa była między mną a moim bratem, że gdy rozmawialiśmy tam w gronie, to on był zdziwiony, że mm, gdy prowadzę tutaj właśnie taki monolog do kamery, że zupełnie inaczej mówię w kwestii powtarzania, powtarzania się, bo tutaj często powtarzam jakieś takie zdania, sformułowania, jakieś pojedyncze słowa. A jak rozmawiam właśnie ze znajomymi albo z moim bratem, to tego aż tak często nie ma. Ja mu tłumaczę, że to jest co innego. Wiem, że mnie teraz słabo widać, ale teraz nagrywam telefonem i nie mam jak sobie świecić na twarz. Yy, że co innego jest gadać do telefonu, jak to teraz robię, i nie mieć drugiego odbiorcy, co może od razu skontrować, przez co nie muszę się tak jakby nagimnastykować, żeby ten monolog miał jakiś sens długoterminowy, że jak zaczynam jakieś zdanie A, no to ten kontekst, puenta w, zdań, w zdaniu B, czyli tym końcowym, żeby nawiązywało do tego A. Ja tak często mam w głowie, że chcę do tego doprowadzić, a wychodzi tak, że no są takie lanie wody czasami, można to tak nazwać. No i niestety tak jest. Inaczej się rozmawia z kimś, gdzie ta dana osoba widzi tą daną drugą osobę, ona odpowiada od razu coś i wtedy ładniej, składniej to wszystko wychodzi. A co innego jak gadam do kamery, nie widzę, e, co ja powiedziałem, czy czasem ta druga osoba mogłaby mi od razu coś po, po, poprawić, a tak, a tak dopiero w montażu siebie poprawiam, więc to jest zupełnie co innego.
I, i przez to mój brat tak naprawdę mnie nie ogląda, bo irytują go te... Mm, tak się domyślam, nie powiedział mi, ale domyślam się, że irytują go te moje powtarzania i taka niechlujność w moim wymowie. Tak chciałem po prostu dopowiedzieć, że był taki temat związany z moim kanałem i tyle. Dobra, czeka mnie montaż tego wszystkiego, bo nic nie montowałem i tak zazwyczaj robiłem, znaczy zazwyczaj wczoraj też tak zrobiłem, że jak yy, spędzam czas z rodziną, no to nie dotykam czy to właśnie komentarzy, czy to yy, montażu. Dobra, zmęczony jestem. Jeszcze są dalej święta, więc życzę wam cały czas wesołych świąt. A, no jeszcze mogę dopowiedzieć, że tak naprawdę, jako że zbliża się koniec roku, no to specjalnie poszedłem naokoło do domu, żeby trochę tych kilometrów porobić, bo przez te dwa dni tak praktycznie nic się nie ruszałem i nie chcę na ostatniej prostej zrobić tak, że no zniweluję swój cel. Dlatego tak trochę naokoło poszedłem, żeby trafić do domu, żeby więcej tych kilometrów było. Jutro będę musiał trochę więcej zrobić, żeby jednak utrzymać te średnie. Dobra, trzymajcie się.